Cześć, siemanko, życzki, z tej strony Polski Komik. Dzisiaj nie popełnię tego błędu, nie będzie trzeba słuchać głupiej muzyki w tle. Poczekajcie tam, e, błąd z internetem. Dobra widzowie, e, to jeszcze raz, tak, jeszcze raz gadamy. Wczo- wczoraj, czy tam dzisiaj, czekajcie. No i prawda, w poprzednim odcinku e, była muzyka z jednego konkretnego powodu. Aj, ale, ale zrobiłem. Ponieważ niechcący dźwięki w tle były. Ale że on pokonał, że serio mam takiego samego teammate'a. Dobra, to co zrobił mój team, mój bramkarz, to było totalnie dał. Nie, nie, nie mogę tego określić. Fajny mam team, co nie? Ale mi zlagowało na początku. Dawaj, dawaj. A, już nie dasz rady. Teraz tylko walnąć idealnym kątem. Dobra, teraz się udaje. I poprzedni filmik niestety ja montowałem, bo coś tam poszło nam z montażystą. Nie chciał po prostu montować filmu tego właśnie wczorajszego i na razie nie będzie montował filmów. To zależy od niego, czy będzie chciało, więc niestety lub stety to zależy dla kogoś, nie mam montażysty, tylko sam. Kurde. Dobra, robię teraz taką sztuczkę starodawną. Czyli tak naprawdę nigdy w tą grę... Dobra, przestanę się jąkać, przepraszam za jakieś tam słabe dźwięki. Film już trwa tyle, serio. Oj chłopie, popełniłeś największy błąd w swoim życiu. Wiesz dlaczego, chłopie? Bo właśnie tracisz życie. No ale to tak działa, jeżeli masz dobre, dobre postaci, dużo eliksiru, to wygrywasz. Tylko, ale, ten, ale ta postać jest za, zbyt dobra, zbyt O P.
O nie, dajesz, dajesz snajperze. Przecież po co cię, po coś cię szkoliłem? Dobra, jednak się opłacało go szkolić. Teraz ja coś takiego i bum. Dawaj, dawaj, rozwal go, rozwal go, rozwal go. Nie. Teraz, teraz udaj się, magnesiarz. No nie. Jeszcze gorzej. Ajaj. Ale zrąbał chłop, mógł strzelić gola, jednak tego nie zrobił. A dobra. Jak jeden rąbie, drugi się raduje. Co ty, chłopie, myślisz? A, miałeś strzelać. Powiem wam tyle, że ja tu nie gram tak na poważnie, po prostu tak od dla zabawy czasami gram. Więc ja po prostu tak ostatnio, może mi wydać, że tryhardzie, a to na odcinek tam pokazuję jakieś sztuczki, niż nie będę pokazywał jakieś głupie gierki, jak normalnie powinno się grać. Bo to nie ma najmniejszego sensu. A spadaj mi stąd, ja tu gola strzelam, no. Hm. A to już koniec meczu? Serio? Tak łatwo było? Czekajcie chwilę ze dwóch. I... Kochasz. <gasps> Czy ja dostałem ar... Dobra, arbuz leci do mojej ekipy. Nie wiem, co robisz. Wytestuję cię w trakcie walki. Mam nadzieję, że jesteś zarąbisty. Bo jak nie, to będzie bleczunia. Yy. Dobra, dobra. I ostateczny cios. Nie no, to jest taka normalna postać, że aż tak ujmę. Nie wiem, czy ona ma jakiś specjalny damage. <laughs> Nie, po prostu to jest postać za jeden eliksir.
Hm. No nie, ale co z moim bramkarzem? A spadaj. Spadaj mi stąd. Miałeś spadać mi stąd, a nie golszać. Poczekajcie, muszę zadać dokładnie ten arbuz. Yy, zarąbista postać, ja przeczytałem o niej, ona ma takie, ona ma same zalety, nie ma żadnych wad. Ale że to tak mi pykło? No i ludziska. Jak jeszcze moja postać by przeżyła. Dobra, dobra. Czekaj, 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 widzieliście tą jakby super moc tej postaci? Dawaj, dawaj, strzelaj. Dobra, dobra, dobra. Chwilę sobie zrobimy na mocy. Nie. Magnesiarz, magnesiarz. Nie. Albo kombo. Dobra, przepraszam za taki nudny odcinek, ale... Nagram dwunastominutowy odcinek, zmontuję go na dwanaście minut i pół. Pewnie coś dodam przedtem. Na milion procent nic ciekawego nie wyjdzie, bo mi się nie... Tak jak montażyście. I co jednak będzie mi się chciało montować, bo jednak jak może się, się nie chce, to ja udowodnię, że jestem lepszy. Spadaj. Przepraszam, że co? Nie, nie. Nie ma takiej opcji nawet. Nie ma nawet takiej możliwości. Widzowie, to się wytnie. Jeszcze jeden mecz.